Hejka, to ja, Świat Gryzoni. Wracam do Was po długiej przerwie, aż miesiąc to był, tak jak kiedyś. I pewnie pierwsze pytanie, czemu nie było vlogmasów? Po prostu, no jak to Wam powiedzieć? Zrobiłam, moje vlogmasy to były tylko 3. Pierwszy raz je robiłam i w ogóle, ale tak, stwierdziłam, nie będę i tak mieć co robić zbytnio. Też wyjechałam do dziadków, tam gdzie się urodziłam. To się jedzie 9 godzin pociągiem na przykład. I ogólnie to raz było tak, że nie miałam zbytnio czasu. I właśnie tak to wyglądało i niestety tak jest. I piszcie mi w kom, na przykład tam, gdzie są włączone komentarze, więc co bym mogła nagrywać, bo naprawdę nie wiem, co nagrywać bym mogła. Niestety, więc proszę, napiszcie mi pomysły. Jeszcze oczywiście już będę się starać nagrywać i może w wakacje albo w te ferie będę nagrywać codziennie po jednym filmiku, ale to w ferie to nie wiadomo, bo mam też obóz taneczny. I to by było chyba na tyle, to była taka krótka informacja, więc papatki, do następnego odcinka.